Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. Na samym początku przypomnę wam tylko, moi drodzy, żebyście zostawili na zachętę łapeczkę w górę i subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się wydawaniem pieniędzy. Dwie bańki na koncie. Mam nadzieję, że wystarczy, bo plany są naprawdę bardzo, ale to bardzo e, ambitne. No i słuchajcie, z czym się zajmiemy? E, to zaczniemy może od ustawienia sobie pracownika na łące. Nie wiem czemu, ale e, po ostatnich aktualizacjach gra troszeczkę jakoś tak jakby e, ma spore spadki klatek. Znaczy może nie klatek, tylko przycina się. Nie mam pojęcia dlaczego. Troszeczkę się bawiłem też w ustawieniach graficznych. Tak jakby, nie wiem, ilość szczegółów może była za duża, cholera wie. Ciężko powiedzieć. Nie mam żadnego tutaj jakiegoś, wiecie, modyfikacji na wygląd e, w, w farmingu. A może właśnie jakieś shadery mogłyby się tutaj fajnie sprawdzić. Teraz tak, ustawię sobie po prostu pracownika na courseplayu, na łące, żeby on mi sobie tam ładnie pokosił, bo łąka też już jest do pokoszenia, więc fajnie by było też to ogarnąć. Też będziemy musieli sobie przebudować tą wiatę, bo tam z tego co widziałem, to z, do modyfikacji GoWhale, którą, czy Govelin, czy jakoś tak, nie mam pojęcia jak to się wymawia, jeżeli ktoś wie, to niech napisze w komentarzu pisownie i po myślniku oczywiście jak się to wymawia, bo za cholerę nie wiem. Z tego, co gdzieś tam mi się przewinęło, to podobno bardzo dużo firm rolniczych zajmujących się produkcją właśnie maszyn rolniczych e, mocno gdzieś tam chcą nawiązać współpracę z Giants Software, tak aby ich maszyny zostały zaprezentowane w danej właśnie w, w serii Farming. Mm, nie wiem skąd, ale na przykład jeden z widzów pod moim shortsem, gdzie mówiłem właśnie o, e, o farmingu, że na razie nie ma żadnych informacji i tak dalej. No i ten, wiecie, ten shorts wyszedł zanim w ogóle były jakiekolwiek informacje na temat mobilnego farminga. Ja ogólnie zwolennikiem mobilnego farminga w ogóle nie jestem, więc dla mnie mobilny farming nic nie zmienia. Dla mnie nadal nie ma farminga kolejnego, nie ma żadnych oficjalnych informacji na temat nowego farminga. Nie wiem, na ile to jest prawda, ale jeden z widzów zasiał taką yy, nić niepewności, że nie gra w farminga, ale wie, że następny farming wyjdzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. <clears throat> Co mogłoby tylko i wyłącznie zwiastować, że Giants, jeżeli faktycznie ten scenariusz by się sprawdził, no to wychodziłoby na to, że Giants po prostu mm, będzie budował pewnie farminga całkowicie od podstaw. Wszystkie modele maszyn, wszystko będzie robione na nowym silniku graficznym najprawdopodobniej, jeżeli faktycznie tak jest. Natomiast pewności za cholerę nie mam, więc wypowiadać się... No co jest grane? Czemu on chce jechać? Nie jedziemy. Stój. Dobra. Pewności nie mamy, więc no tutaj ciężko by było y, nawet spekulować cokolwiek na ten temat. Od pierwszego punktu niech sobie zaczyna. Myślę, że tak. I dobra. I tutaj pracownika sobie puszczam, on niech sobie to kosi.
Kurna, ja myślałem, że on w kukurydzę pojedzie. Mówię, no nie wierzę. Gdzie masz, ziomek, pierwszy punkt? A tu. Jakoś tak dziwnie było. No dobra, mniejsza o to. No i teraz tak, czym się dzisiaj będziemy zajmowali w dużej mierze, to oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, czyli biogazownia. Jesteśmy nieopodal biogazowni w sumie, bo ta moja łąka i pola z kukurydzą są właśnie, sąsiadują poniekąd z biogazownią i dzięki temu będę miał właśnie troszeczkę łatwiejsze zadanie, żeby to wszystko tutaj pokosić i wpieprzyć w te silosy. W sumie może nawet nie w te silosy, bo tak się zastanawiam, że tutaj to sobie postawię dwa te silosy takie mm, pionowe, a tutaj będziemy sobie wywozić tak normalnie i ewentualnie to ubijać. No i na gospodarstwie mam ten jeden silos pionowy i jeden taki normalny, więc tam też będę chciał zawieźć tak, żebym miał dla krów na przykład właśnie kiszonkę na gospie. No i co? No najwięcej pieniędzy no to pójdzie cholera tutaj na tą biogazownię. Ja jeżeli chodzi o samo moje gospodarstwo, no to e, bańkę trzysta pięćdziesiąt już mamy tutaj zapożyczone i mamy prawie dwie bańki na koncie. Sama biogazownia kosztuje naprawdę bardzo dużo, bo z tego co pamiętam coś koło półtora bańki. Czekajcie. <clears throat> O, jest tutaj. Nie, a, bo to czekajcie, bo to jest inaczej teraz. Teraz je inaczej. A, wpadłem, dobra, jest. Wychodzimy. I co? No podchodzimy sobie tutaj do tego kluczyka. No i żeby kupić półtora miliona zostało właśnie wydane. Oficjalnie jestem właścicielem tegoż oto obiektu energetycznego. Tak, na to by wychodziło. Tego obiektu energetycznego. I teraz co robimy? Przede wszystkim, przede wszystkim muszę wziąć ciągnik. Może nie tak, najpierw nie, nie ciągnik. Przede wszystkim najpierw musiałbym postawić te silosy, o których właśnie mówiłem przed chwilą i zobaczyć, jakby to wyglądało. Z drugiej strony też chciałbym jeszcze właśnie zobaczyć może, bo to było w silosach pewnie będzie, te nowe budynki. Ja nie wiem, czy one zostały dodane bezpośrednio do gry, czy one są w modyfikacjach do budowy silosów. To nie będzie w shopach. I tego też w sobie nie było. Jest Agipack. To nie. Nie, tutaj już mam z modyfikacji budynki. Dobra, na razie nie będę tego szukał. Ja i tak mam tych wiat takich właśnie na kostki i całą resztę e, całkiem sporo. Tam, z tego co pamiętam, to chyba od nich to jest właśnie taka modyfikacja, gdzie jest taka uniwersalna, jedna. E, ale to na razie sobie mm, po prostu to odpuścimy. Mamy tu bale storage, ok. No i teraz, kurde, dwieście tysięcy taki silos i ile on ma pojemności?
Ten mały ma chyba czterysta tysięcy. Może w sumie jeden. Tylko teraz tak. Ja go se tam... Hmm. Właśnie, sprawdźmy, czy tu nie ma jakiegoś takiego innego, lepszego miejsca pod to. To to by było spoko, gdybym sobie to, to gdzieś właśnie ulokował w tym miejscu. No widzicie, jest taki problem, że jakbym nie miał silosu tego jednego, no to fajnie. Nie wiem, czy to mi się na przykład tak dookoła tutaj wszystko mm, udałoby zrobić. Odbierać będę i tak sam prawdopodobnie, więc zrobimy tak. Postawimy sobie tutaj taki silos. To wydaje mi się, że będzie spoko opcja, tylko tak, mam nadzieję, że jak będę tu wysypywał, to będzie mi wysypywało do silosu e, tego stojącego, a nie tutaj do tego. I teraz co musimy zrobić? No musimy przede wszystkim odpalić naszego pędzika, e, odpalić sobie podgląd ścieżek. Mm, właśnie dla osób, które nie za bardzo się jeszcze orientują na przykład w mm, chociażby w modyfikacji autodrive, to też poniekąd może być taka dodatkowa informacja, jak to sobie gdzieś tam też można fajnie zorganizować na takiej biogazowni na przykład i zrobić takie objazdowe wysypywanko. E, dobra, to musimy włączyć sobie trasę. Ja tutaj, jak widzicie, traskę mam dociągniętą do tego momentu. E, I teraz co musiałbym zrobić? Muszę zrobić tak i stąd będzie mi się wpinało tutaj. Ewentualnie jak będzie sobie jechał, to stąd się wepnie tutaj. Wydaje mi się, że powinien się tutaj wyrabiać i powinno być to całkiem w porządeczku. Pojedziemy sobie tutaj, bo nigdy nie wiadomo, czy mi się nie przyda gdzieś w tym, w tym miejscu. Eee, czy w sumie... Kurczę, no gdyby ten silos miał z jednej strony, wiecie, wysypywanie i wsypywanie, no to by było o wiele prościej. Ale jest i tak dobrze, uważam. Dobra. Tu musimy zrobić punkt. Dodaj, to jest silos, biogazownia i pionowy zrobimy. Dobra. No i co teraz musimy zrobić? Teraz musimy zrobić taki myk. Nie wiem, czy tą siatkę mógłbym rozebrać. Chyba jej nie mogę rozbierać. I zrobimy objazd naokoło. Niech będzie, że będzie naokoło objazd. Będzie bezpieczniej. W razie gdybyśmy... Nie, nie wiem, tu jest chyba druga brama nawet. Więc jakby była druga brama, to już w ogóle by było świetnie i wspaniale. Co prawda, to jeszcze nie koniec naszego zadania, bo jak widzicie, tutaj są zbiorniki po lewej stronie na e, pozostałości po kiszonce, które, które będziemy mogli też wywozić na pola i tam też trzeba będzie zrobić później podłączenie, ale tym się zajmiemy właśnie w momencie, jak już e, to wszystko będzie poniekąd gdzieś tam zorganizowane na tyle. Możemy zrobić tak. Tu możemy zrobić w sumie chyba tak, ale to musi być tak. W razie czego. Taki szpagat. Taki szpagat tutaj zrobiliśmy, więc wydaje mi się, że jest całkiem spoczko. No i co teraz? Teraz wypadałoby zrobić taki myk. Um, Ustawiamy sobie, może nawet jeszcze nie tak. Zrobimy sobie save'ik, zapisz. Tak, jak najbardziej, poproszę. Teraz co? Ustawiamy sobie, żeby ten pracownik mi tam sobie dojechał. Mm. I testujemy naszą trasę. Czy ona w ogóle się sprawdza, czy ona zadziała, czy on dojedzie do celu. Bo jeżeli nie, nie dojedzie nam do celu, no to w momencie, gdy będziemy mieli właśnie e, te żniwa, e, no to okaże się, że e, puścimy pierwszego pracownika i on się gdzieś tam zablokuje. A takie rzeczy uważam, że fajnie jest sobie sprawdzać. Fajnym i bardzo przydatnym dla mnie też będzie tutaj w tym momencie coś takiego, że będę miał możliwość właśnie wykorzystania sobie tych wiat. Dlatego też nie stawiałem swojej biogazowni, bo po pierwsze teren byłby dosyć drogi, po drugie same te budynki tutaj, jak zobaczycie, to ta wiata, tak na dobrą sprawę, tak liczyliśmy kiedyś na live, pamiętam, że około półtora bańki to jest koszt samej biogazowni, bez terenu i bez, bez tej szopy chociażby, bez tej wiaty tam. A w tej wiacie na przykład właśnie, o, siewnik mogę sobie tam postawić, mogę tam sobie wstawić na przykład jeszcze dodatkowo mm, mój kombajn, który też w sumie ma całkiem, całkiem duży i, i długi ten header, więc to mogłoby być naprawdę bardzo fajne. No i kolejna sprawa to właśnie tutaj niedaleko mam łąkę i też mogę sobie tutaj odpalić na przykład w sumie to dużą część maszyn tutaj, bo to jest bardzo duża wiata. Bardzo dużą część maszyn mógłbym tutaj sobie mm, ogarnąć i postawić, więc to wydaje mi się, że jest bardzo mocno na plus. Teraz yy, tak, yy, mamy tutaj troszeczkę tej kiszonki jeszcze. Ja tą kiszonkę będę jeszcze wykorzystywał i tego silosu tutaj, tego silosu też będę korzystał. I ja chciałem sobie kiedyś, pamiętacie, mówiłem na poprzednim odcinku, że chcę sobie przy-, porównać, zobaczyć, gdzie udałoby mi się wcisnąć tą właśnie dużą, yy, dużą oborę dla krów. Czy ona by mi się tu zmieściła? I ona by mi się tu raczej zmieściła, bo zależałoby mi na tym, żeby nic z tych budynków tutaj więcej nie przestawiać. Hmm.
Ona jest troszeczkę większa, nie? Szkoda, że nie można jej w ten sposób postawić. Chyba że... A, dobra, bo tu jest jeszcze pastwisko. To to nie będzie tak łatwo. Ja bym musiał... O kurde, o kurde, widzowie. To się narobiło. Mm. Okej. Czyli wyglądałoby to następująco, że to musiałbym tutaj zlikwidować. Tutaj można by było postawić też wiatę jakąś. To tutaj yy, też mógłbym w sumie zlikwidować w przyszłości, jak sobie zabiorę stąd te maszyny. No i z drugiej strony, no nie, nie zmieściłoby mi się tutaj. Więc tak, jakbym chciał sobie w przyszłości postawić to pastwisko duże tutaj, no to troszeczkę jesteśmy, chyba że... Chyba że postawimy je tutaj, w tym miejscu, nie? I tutaj by było też spoko, bo wtedy miałbym dwa pastwiska obok siebie. Co prawda wygodniej i bardziej korzystnie dla mnie byłoby w tym, w tę stronę to postawić, ze względu na to, że z tej strony też mam tutaj do karmienia, chociaż nie, no w sumie mm, nawet może tak by było ok. Wydaje mi się, że tak by było spoko. Tylko tutaj będzie kolejny problem w przyszłości właśnie, że ten teren jest dosyć nierówny i ja najpierw musiałbym to wyrównać, kurde. Dopiero tutaj stawiać cokolwiek i podejrzewam, że ten wyrównywaniem terenu to wyjdzie pewnie coś takiego jak tutaj. Też tutaj zalaliśmy, wiecie, taką zaporę betonową i powinno być w sumie ok. Dobra, tam pewnie łąkę mi jeszcze kosi, z tego co mi się wydaje i mam taką nadzieję. Eee, siana mam całkiem sporo, więc z tym sianem na razie łąka niech będzie powiedzmy pokoszona. No i tutaj będę musiał właśnie postawić sobie jakąś jedną bądź też dwie wiaty na te kostki siana. Ewentualnie właśnie zaplanować to sobie w taki sposób, że jak wywiozę stąd całą kiszonkę, to właśnie na przykład jedną wiatkę sobie pyknąć tutaj, drugą postawić sobie tutaj. No a tutaj zostałoby, no nie wiem jeszcze na co. Ciężko powiedzieć. I też zbiornik na gnojowicę musiałbym stamtąd zabrać. Tą gnojowicę wypompować, obornik stąd wywieźć. Więc to wszystko wymagałoby sporo czasu ode mnie. Z drugiej strony też można by było te krówki stąd zabrać, bo tutaj z tego co pamiętam chyba około piętnastu sztuk zostało. I przewieźć od razu do tamtego jednego pastwiska, wtedy miałbym jedno pastwisko i to mógłbym sobie już w sumie nawet powolutku opróżniać i, yy, i, i wyczyścić. I to nawet może nie byłoby głupie rozwiązanie. I chyba tak zrobimy nawet teraz. Yy, wydaje mi się, że będzie ok. Tylko potrzebowałbym tak, przyczepę do transportu zwierząt.
Okej, a ja nie mam przyczepy do transportu zwierząt, muszę wypożyczyć, nie? Myślałem, że coś tam może gdzieś mam, ale nie mam. Dobra, no to zostawimy tutaj na razie. I lecimy do sklepu, wypożyczymy sobie przyczepę, tylko podjedziemy do sklepu, przewieziemy te krówki, tak żebyśmy mieli wszystko w jednym pastwisku, bo bez sensu jest mieć po dziesięć krów na dwa pastwiska i, i karmić, karmić i, i wszystko dowozić do dwóch. A tamto mi już się będzie opróżniać, a tutaj zanim się rozmnożą, to i tak pewnie uzbieram już tyle pieniędzy, tyle funduszy, że, że będzie mnie stać, żeby sobie dokupić właśnie to duże pastwisko oryginalne, które było w grze. Też niewykluczone też na przykład, że fajnie by było postawić sobie drugie takie samo jak mam tamto, ale idziemy w modernizację i w nowoczesność na tym gospodarstwie. Jeszcze zobaczymy, bo może w sumie faktycznie lepiej by było mieć jedno takie duże z tamtym, ale tutaj z tego co pamiętam w tym też jest dużo się... Ej, hamuj, hamuj, kurde, felek, dobra. Teraz co, sklep? Hmm. Przyczepy. Nie, bo do, tu, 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 tu będzie tutaj transport zwierząt jest osobno właśnie. E, I tutaj do ciężarówki. Widzicie, było wziąć do ciągnika, byłoby taniej. Mm. No, było wziąć do ciągnika. No okej, no jak już jestem, no to przecież nie będę świrował. Wypożycz. I przetransportujemy sobie. Nie wiem, ale chyba z owiec też nie mam w sumie tych... Yy, tego największego pastwiska do owiec. Więc to też by trzeba było wymienić może w przyszłości. Może tak zrobimy, że właśnie na miejscu tego pastwiska dla krów, które tam się znajduje, które sobie będziemy teraz właśnie robić, opróżniać, to właśnie tam może postawimy sobie duże pastwisko dla owiec. No ale to takie przyszłościowe plany, zobaczymy. Na razie trzeba się skupić na sezonie piętnastym i dokończyć żniwa, tą kiszonkę tam przewieźć wszystko. No jak widzieliście, na pewno zaplanujemy sobie to w taki sposób, że pracownicy będą mi odwozili po prostu kiszonkę z tego dużego pola do tego silosu stojącego. Najprawdopodobniej tak będzie i nie, nie wiem właśnie, czy nie będę musiał wypożyczyć na przykład też jeszcze jednej ciężarówki. Też mam dwie przyczepy do ciągników i tą przyczepę na trzy przyczepy. Wydaje mi się, że okej, ja bym jeździł może ciężarówką, zobaczylibyśmy i odbierał od jednego z pracowników, no bo wiadomo, że pracownicy są troszeczkę wolniejsi od nas. Mi by to może poszło trochę szybciej. Dobra, jesteśmy już tutaj. Zaraz będziemy ładować.
Uhuhu. No dobra, no ale jesteśmy tutaj i co? A teraz dopiero, dobra. E, tak, piętnaście sztuk było. Gdzie? Nie pamiętam, a tu się mieściło dwanaście tylko, więc... Więc dwa razy trzeba będzie to zrobić. No wiem, że może bez sensu. Normalnie to można byłoby je przegnać po prostu, nie? Z jednego pastwiska na drugie. Eee, no ale nie w tym, nie w tym wypadku niestety. To chyba jest z tamtej strony. Dobrze kojarzę? Tak, z tej strony jest. Przenieść. A, teraz mi się będą po dwie przenosić. I zostały jeszcze dwie. Teraz tamte musimy zabrać. Kurde, nie posionym. Nie, no, posionym nie będę jeździł. Dobra. To pojedziemy sobie naokoło najwyżej. Posionym nie będziemy jeździć, widzowie. Podjedziemy sobie z tamtej strony jeszcze raz. Załadujemy. Przyczepę będzie można oddać. Eee, a w sumie to nawet nie spojrzałem, czy tam jest jeszcze jakieś jedzenie dla tych krów na tym pastwisku. Jeżeli jest dużo, Kur. Nie, to jest tu. Ale też jest dużo. Dobra, to te trzy niech tam se zostaną na razie. Hmm. Szkoda, że nie możemy tego jedzenia zabrać, nie? To trzy, no to one tam dwadzieścia cztery tysiące litrów to będą jadły cały rok. Mogłem zrobić odwrotnie. Przewieźć stamtąd tutaj, żeby tu wyjadły wszystko i dopiero je zabrać tam. A to już nie dziś. Dobra. Na dzisiaj wystarczy. Biogazownię mamy, kupiłem. Łąka jest pokoszona. Także duża część pracy została no, zrealizowana poniekąd. Widzę, że o, jakieś tam małe niedociągnięcia. Z drugiej strony pewnie tak samo zrobiłeś ty, dziadu cholerny. Za co ja ci płacę, byku? Możesz tak robić. A pokosić jeszcze. No i teraz będzie, teraz będzie ok. Tytusek sobie śpi ładnie obok. Także spoczko. Czemu tam było, że do tyłu? Miałem proste zadanie, pokosić ten paseczek i okazuje się, że nie pokosiłem. Dobra, z drugiej strony jeszcze obczajmy. Czy też nie zostawił przypadkiem, bo jak zostawił, no to też to trzeba będzie zrobić. Później to przetrząśniemy sobie na spokojnie i yy, gdzieś tam może w międzyczasie, jak będziemy tą kiszonkę tutaj ogarniać, to sobie to zrobimy do końca, tą, tą, to sianokosy. Bo siana w sumie dużo mam i tak, ale jak było do pokoszenia, to lepiej pokosić, nawet sprzedać, będą z tego pieniądze. Jeżeli wam się, widzowie, odcinek podobał, dajcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu oczywiście, czy wy kupiliście gotową biogazownię, tak jak ja, czy postawiliście w sumie swoją. Trzymajcie się, do następnego, pozdrawiam, hej hej!